Trwają zapisy na tegoroczny drugi rajd pieszy organizowany przez Centrum Informacji Turystycznej w Puławach. Tym razem będzie to rajd związany ze Światowym Dniem Krwiodawcy oraz obchodzonym w tym roku jubileuszem dziewięćdziesięciolecia krwiodawstwa w Polsce.
Tym razem będzie to rajd rozpoczynający się w Puławach i kończący się również w Puławach. Rajd dedykowany przede wszystkim dla honorowych dawców krwi. Wydarzenie o charakterze rodzinnym, na które zapraszam osoby od dziesiątego roku życia. Limitu górnego nie ma. Zapisy są realizowane już od kilkunastu dni poprzez formularz internetowy na stronie Pławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika. Wycieczka będzie organizowana na trasie liczącej około jedenastu kilometrów. Przejdziemy sobie za Wisłę jednym mostem, wrócimy do Puław drugim mostem. No i na zakończenie ognisko takie integracyjne w Puławach. I tak jak było to ostatnim razem, mamy przygotowane sporą ilość gadżetów dla każdego z uczestników, dzięki temu, że dostaliśmy je z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Lublinie. Zapraszam serdecznie. Dla dzieci, młodzieży oraz honorowych dawców krwi udział jest bezpłatny, pozostali symbolicznie dziesięć złotych.
Dobra, czego się mogą spodziewać maszerujący podczas tego rajdu? Jakich atrakcji? Bo pewnie informacji sporo będzie, coś tam obejrzycie.
Trasa, którą będziemy maszerowali, jest już dosyć znana osobom, które wędrują z nami już od dłuższego czasu. Zapraszamy je oczywiście również. Przemaszerujemy sobie wzdłuż Wału Wiślanego. Będzie też fragment prowadzący po jednym z puławskich lasów, przez pola.
Mhm.
No i kończymy w Puławach przy, w okolicach ulicy Wróblewskiego.
Rajd ma charakter relaksacyjny. Jego trasa będzie wiodła głównie na powierzchni utwardzonej, ale także na obszarze leśnym i pośród pól. Na zakończenie wydarzenia planowane jest ognisko integracyjne. W wydarzeniu nie mogą brać udziału dzieci poniżej dziesiątego roku życia. Z opłaty zwolnione są dzieci oraz niepełnoletnia młodzież, a także osoby z tytułem Zasłużony Honorowy Dawca Krwi. Po okazaniu legitymacji zasłużonego honorowego dawcy krwi wydanej przez Polski Czerwony Krzyż. Zapisy na rajd trwają za pośrednictwem formularza udostępnionego na stronie internetowej Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika do dwudziestego dziewiątego maja. Jeśli wciąż będą dostępne miejsca, to w dniach od trzydziestego maja do dziesiątego czerwca zapisy będą prowadzone bezpośrednio w siedzibie Centrum Informacji Turystycznej na Skwerze Niepodległości.
Za obejrzenie dziękuję najstarszy i najlepszy sklep z dywanami, wykładzinami, zasłonami i tapetami w Puławach.